Sikorski, to była umyślna prowokacja. W nocy z wtorku na środę, w trakcie ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, polska przestrzeń powietrzna została wielokrotnie naruszona przez drony. Uruchomiono procedury obronne. Polskie i sojusznicze systemy radiolokacyjne śledziły kilkanaście obiektów, w przypadku tych mogących stanowić zagrożenie zdecydowano o neutralizacji. Wojsko i służby poszukują szczątków maszyn. Dotychczas znaleziono pozostałości szesnastu dronów, wynika z ostatnich danych M S W I A. W czwartek w radiu R M F dwadzieścia cztery wicepremier i minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski został zapytany o to, czy dziesiątego września to dzień, w którym Rosja, w pewnym sensie, dokonała agresji na państwo NATO. To jest dzień, w którym Rosja dokonała prowokacji, odparł Sikorski. W naszej ocenie była to prowokacja umyślna i musimy być w stanie odpowiedzieć Rosji na każdym szczeblu drabiny eskalacji. Na każdą rosyjską prowokację musi być adekwatna odpowiedź, podkreślił minister. Pytany, jaka będzie kolejna odpowiedź Polski na rosyjskie działania, szef M S Z ocenił, że mamy do czynienia z wydarzeniami kinetycznymi, więc odpowiedź Polski musi być w tej samej sferze. Na testowanie naszych zdolności obronnych właściwą odpowiedzią jest wzmożenie naszych systemów obronnych i też nazwanie agresji agresją, powiedział. Szef M S Z o Trumpie. Musi zrozumieć, że Putin go testuje. Wyraził również nadzieję, że prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump wreszcie straci cierpliwość i zrozumie, że Putin go testuje i że sposobem na zakończenie wojny jest zmienienie kalkulacji Putina. Jak dodał, rosyjski przywódca pójdzie na pokój, gdy zrozumie, że nie jest w stanie tego wygrać po akceptowalnym koszcie. On nadal sądzi, że wygrywa. Dlatego mowa, że już się z nim dogadamy, de facto przeciąga wojnę, bo utwierdza Putina w myśleniu, że może wygrać politycznie to, czego jego wojsko nie jest w stanie wygrać w Ukrainie, tłumaczył Sikorski. Szef M S Z był również pytany o relacje między resortem a kancelarią prezydenta Karola Nawrockiego. Są kontakty na szczeblu wiceministrów, czyli wreszcie wracamy do tego, co było wieloletnią rutyną, odpowiedział Sikorski. Dopytywany, czy można już mówić o poprawnych czy dobrych kontaktach, powiedział, że ma wrażenie, że nowa ekipa w Pałacu Prezydenckim wreszcie odkrywa użyteczność wymieniania się informacjami. Marek Zluwłas, K S Info.